Dzień dobry Państwu, tu Arkadiusz Godzieba. Dzisiaj opowiem trochę o takich sprawach, co ludzie czują, jeżeli są w jakiś sposób niezrozumiali. Osoba ze spektrum ma, potrzebuje przede wszystkim spokoju. Osoba ze spektrum, jeżeli na przykład zaczyna się jakoś dziwnie zachowywać, <clears throat> czy, czy powiedzmy jakoś tam coś robić, czy kogoś zagadywać, czy na przykład zaczyna popłakiwać, czy, czy zachowywać się agresywnie, czy coś jeszcze, to znaczy, że już czegoś ma albo za dużo, albo za mało. Zalecam <clears throat> i zachęcam do tego, żeby osoby ze spektrum autyzmu je, próbować z nimi rozmawiać na takie sposoby, że popie, pie, i, i przede wszystkim dać im tą wolną przestrzeń. Podam taką poradę dla, dla wszystkich, którzy po prostu, dla wszystkich, którzy, którzy powinni też się zająć. To dotyczy ludzi głównie z zaburzeniami psychicznymi, zaburzeniami neurologicznymi i przede wszystkim też z, z całościowymi zaburzeniami rozwojowymi ze spektrum autyzmu. Pamię-, pamiętaj, jeżeli spotykasz taką osobę i widzisz, że ona jest przygnębiona, przytłuczona, zapytaj się, co się dzieje, czy potrzebujesz pomocy jakiejś. Nie rób jej nic na siłę. Nie, na, co mów? Jak, jak ci zacznie odpo- mówić, co się dzieje, to, to powiedz jej. Nie martw się, jestem przy tobie, przy tobie, do, do, dobrze, że jesteś, razem damy radę, e, nie jesteś sam, sama, przytul się do mnie, porozmawiaj, razem damy radę i wiele różnych takich e, e, czułych, przyje-, przyjemnych dla, dla osób e, e, gestów i, i, i rozmów. Jeżeli taka osoba jest zamknięta w sobie, nie, absolutnie nie próbuj, nie próbujcie jej na siłę zmieniać, nie próbujcie jej atakować, czy też jakoś zwracać uwagę na pewne zachowania. Niech ta osoba odpocznie i niech ma taką trochę <clears throat> takiej wolnej przestrzeni dla siebie. Natomiast Osoby z zaburzeniami psychicznymi i neurologicznymi potrzebują też, żeby się nimi zainteresować, żeby o nich do, żeby z nimi rozmawiać, rozwiązywać problemy, starać się jakoś znaleźć im grupy wsparcia. My jako grupa osób z zaburzeniami psychicznymi, zaburzeniami neurologicznymi, z całościowymi zaburzeniami rozwojowymi ze spektrum autyzmu planujemy te, i też osoby samotne, odepchnięte, odrzucone, planujemy utworzyć taką grupę niedużą, ale, ale owocną, która będzie miała możliwe, że w, że w budynku parafialnym na Alei Solidarności swój punkt spotkań i będziemy się tam raz w tygodniu spotykać albo raz lub dwa razy w miesiącu. Będziemy też spacerować po Warszawie, po okolicach. Kto będzie chciał i będzie miał jakieś pieniążki przygotowane, będziemy też wspólnie podróżować po, po różnych miejscach i w Polsce, i w Europie, to co na nasze możliwości. Jeżeli, jeżeli be, be, potrzebujesz pomocy, jeżeli chcesz dołączyć do grupy, jeżeli chcesz z nami spędzić miło czas, dowiedzieć się o, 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 o różnych takich naszych problemach, czy, czy porozmawiać, czy się wesprzeć. Jeżeli chcesz porozmawiać o seksualności naszej, to też jest program, te, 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 taki temat tabu i tak dalej, i tak dalej. Zawsze możesz do nas przyjść, zawsze mo- można porozmawiać. Zakła- zakładamy, że grupa nie będzie miała więcej niż osiem dziesięć osób, i, i, a jak będzie, będą inne osoby niepełnosprawne fizycznie i osoby w pełni sprawne, które są z przygotowania psychologami, pedagogami, le- lekarzami, terapeutami i tak dalej. Możliwe, że będziemy też mieli jakiegoś prawnika, poradę prawną. Też będą mogli do naszej grupy przyjść, wspólnie spędzić czas. Kiedy ten, kiedy to będzie się odbywało, przepraszam, jeszcze nie wiemy. Trwają rozmowy w kolegium. Kolegium już wstępnie wie, ale jeszcze zobaczymy, jak to będzie. Na pewno będziemy się z Jackiem, z Andrzejem i ze mną starać, żeby ta grupa powstała nawet w tym kościele ewangelickim. A jak tu się nie da nic zrobić, to bo, bo jakieś będą uwagi, to znajdź, spróbujemy znaleźć jakieś inne miejsce i możemy się na przykład spotkać na Starówce, w centrum Warszawy, możemy też się spotkać w Puszczy Kampinoskiej, możemy pójść na dłuższy spacer po puszczy. Teraz jest wiosna, jest piękna pogoda, wszystko się budzi do życia. Dzisiaj osobiście byłem w lesie, mam Puszczę Kampinoską pod domem. Myślę, że, że warto pomyśleć o tym i na łonie natury być, e, e, spotykać się z ludźmi, zachowywać e, różne takie dyskrecje e, i to, co byłoby w naszej grupie, nie wy, takie osobiste, nie wychodzi e, poza naszą grupę, natomiast sprawy edukacyjne, które będziemy poruszać w naszej grupie, nie, oma, nie, ob, nie obgadując i nie omawiając ludzi, e, tylko takie naukowe rzeczy, które mogą publicznie wszyscy wiedzieć, jak najbardziej będzie można e, głosić i przekazywać dalej, e, żeby edukować społeczeństwo, żeby osoby z zaburzeniami psychicznymi, z zaburzeniami neurologicznymi, z całościowymi zaburzeniami rozwojowymi ze spektrum autyzmu czy innymi niepełnosprawnościami, wreszcie to nie był temat tabu, tylko żebyśmy my to, przepraszam, wreszcie przełamali i żebyśmy wreszcie do, wyszli do ludzi, wyszli jakoś z tym e, porozmawiali. Problem e, związków partnerskich też będzie poruszony. Trwają rozmowy w kościele na ten temat, ale to już jest temat na osobną sprawę. No najważniejsze, że i kobiety, i mężczyźni mają do naszej grupy wstęp, e, otwartą drogę. Planujemy nawet połączyć w, w takie, w takie, w takie pary te osoby. Osoba z niepełnosprawnością intelektualną plus osoba niepełnosprawna fizycznie, osoba z zaburzeniami psychicznymi i osoba niepełnosprawna fizycznie i osoba z, zabu- z całościowymi zaburzeniami rozwojowymi ze spektrum autyzmu i, i osoba niepełnosprawna fizycznie. Te osoby niepełnosprawne fizycznie, które podałem, mogą to być osoby z symbolami innymi niż zero jeden U zero dwa P dwanaście C i to będą osoby, które byłyby taką podporą, żeby prowadzić. Najlepiej jak to będą grupy kobieta-mężczyzna, żeby po prostu tak się zintegrować i tu nie chodzi o jakieś niepożądane zachowania i, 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 i tam niepotrzebne rzeczy, ale żeby nawiązać takie przyjaźnie, żeby wspólnie spędzić czas, żeby wspólnie pojechać gdzieś na wycieczkę i żebyśmy zawiązali taką grupę. Dziękuję za uwagę. Więcej informacji na poprzednich filmikach. Pozdrawiam serdecznie, życzę miłego dnia. Do, do zobaczenia w kolejnych filmikach. Serdecznie i ciepło pozdrawiam. Arkadiusz Godzieba.